Wymiana łożysk w nowej tokarce. To jest tokarka takiego typu jak te MTP nasze, Bernardo. Nowa tokarka i już poszły łożyska. Nie było smarowania. Wyciągnąłem cały wrzeciennik, całe wrzeciono. O, tu są łożyska. Drugie. No, zobaczymy tak, o. Powinno być widać. No, nie za bardzo. Ale widać ślady przetarcia tam na którymś filmiku. To lepiej na zdjęciach widać. Jest wytarte i luz osiowy tutaj jest w granicach dwóch dych. 15, zależy jak tam się ułoży. Pod obciążeniem bez uchwytu nie ma bicia. Na <clears throat> stożku nie ma bicia. Jak się założy uchwyt, od razu jest bicia, bo tu falują. To się obniża wszystko wtedy pod ciężarem. I teraz czeka mnie wymiana łożysk. No i co? I nowa tokarka, mało używana. Nie dostała oleju. Wszędzie był olej podolewany. Na kontrolkach nawet widać, że jest do pełna. To powinno być go aż za dużo. Nie dostała dziś smarowania. Przytarło łożyska.